Za wami trudny mecz z Jastrzębiem. Ty też w trudnym momencie zmieniłeś pierwszego bramkarza w tym meczu, więc jakie było w ogóle twoje podejście, gdy wchodziłeś na ten lód w takim momencie i takie nastawienie na to, co się ma wydarzyć za chwilę?
No, powiem tak, no zawsze jak jest się w boksie jako drugi bramkarz, musisz być zawsze przygotowany mentalnie i psychicznie na to, że możesz wejść w każdym momencie. Wydaje mi się, że cały mecz byłem przygotowany, dostałem jakby szansę wejść do bramki jako pierwszy raz w Ekstraklasie. Moje małe ja jest spełnienie marzeń po prostu, no ale nie można się za bardzo cieszyć po takim meczu.
To odetnijmy to, co działo się przed twoim wejściem na lód. Skupmy się tylko na twojej grze. Jak w ogóle ocenisz, no właśnie, swój debiut i przede wszystkim, czy jesteś po prostu zadowolony z tego, jak zagrałeś, jaki to był w ogóle poziom, czy to było coś zaskakującego dla ciebie?
No na pewno poziom był dużo większy niż w pierwszej lidze. Ogólnie jestem zadowolony z siebie, fajnie mi tam kilka obron wyszło, ale przy sam na sam jestem niezadowolony, nie spodziewałem się takiego zagrania, no i zostałem okiwany, wpadł gol, ale nie myślę tak o tym, żeby się załamywać, po prostu cenne doświadczenie, lekcje i jako ja lecę do przodu cały czas.
Często jest tak, że ten drugi bramkarz, kiedy wchodzi na lód, zmienia tego pierwszego, no to głównie po to, żeby dać taki impuls jakiś pozytywny drużynie. Myślisz, że ty dałeś taką pewność kolegom z drużyny?
Ciężko powiedzieć, czy dodałem jakiś ogromny impuls przy takim wyniku, jaki mieliśmy. No, na pewno drużyna zaczęła z mojej perspektywy bramki grać dużo lepiej, bezpieczniej, mniej indywidualnych błędów, dużo bardziej gra zespołowa, wyglądało to na pewno dużo lepiej, no ale nie udało się zmienić ostatecznie końcowego wyniku.
Debiut już zaliczony w Tauron Hokej Lidze. Nie w pełnym wymiarze, jeśli chodzi o czas na lodzie, ale chyba dla ciebie każda minuta jest teraz bardzo ważna tego czasu na lodzie.
No, w Ekstraklasie, no oczywiście, że tak. No, nie wiem, 15 minut bodajże zagrałem, a trwało to dla mnie jak 2 godziny, jakby był, no, niesamowite emocje.
To zapytam jeszcze o to, co działo się wczoraj, czyli o mecz z Fudeko GAS Gdańsk. No, chyba dla ciebie taki też intensywny weekend, bo dwa mecze w krótkim czasie, długa podróż, więc dużo emocji po tym weekendzie pewnie będzie.
No tak, no wczorajszy mecz mieliśmy tak naprawdę najważniejszy w pierwszej lidze, no bo my musieliśmy wygrać za 3 punkty, liczyć, że Janów też wygra z Cracovią za 3 punkty. No i tak się wszystko spełniło, że i my wygraliśmy, Janów wygrał, dlatego będziemy w play-offie grać.
Wczorajszy mecz na pewno należał do bardzo ciężkich. Graliśmy z drużyną z Torunia, która jest lepsza od nas, to nie ma co ukrywać, nawet dużo lepsza. No ale postawiliśmy się, przyjechaliśmy tam w pięciu chłopaków z Sosnowca, no i strzegliśmy Fudeko GAS Gdańsk i wygraliśmy.
Czy czułeś bardziej takie właśnie zmęczenie tą podróżą, tym meczem? Czy trochę dzisiaj czułeś taki właśnie radość z tego, że wynik był pozytywny i ten cel, jakim był awans do playoffów, został osiągnięty?
Powiem tak, weekend na pewno bardzo intensywny. Wróciliśmy koło 4:30, rano tutaj rozjazd, więc mocno intensywnie, tak powiem. Można powiedzieć, że po meczu jako drużyna się na pewno cieszyliśmy z tego, że jesteśmy w playoffach. No a dzisiaj z rana nowy mecz, reset i skupienie na dzisiejszy mecz.
Też na koniec ostatnie pytanie. Pewnie tak z perspektywy czasu można oceniać twoje przejście tutaj do Sosnowca jako dobrą decyzję, no bo debiut w Tauron Hokej Lidze, gra w Fudeko, więc no, masz ten czas i chyba nie żałujesz tej decyzji.
Tak, no nie żałuję na pewno odejścia z Oświęcimia. Dało mi to bardzo dużo kopa życiowo, psychicznie, hokejowo. Czuję się o niebo lepiej tutaj. Jeszcze jak był poprzedni trener, to kontaktowałem się z nim, bo mieliśmy, jak trener Sarnik był dwójką w Oświęcimiu, ja tam trenowałem z nimi, więc napisałem i później się dogadaliśmy, przyjechałem na testy i udało mi się dostać tutaj do drużyny, z czego jestem dumny i się bardzo cieszę, że mogę reprezentować barwy Zagłębia Sosnowiec.